Opole zaprasza na tegoroczny jarmark bożonarodzeniowy od 28 listopada do 23 grudnia na opolskim rynku. Czekają na Was świąteczne dekoracje, wyjątkowe występy, ponad 50 wystawców, rękodzieło, ozdoby i przepyszne smakołyki. W tym roku wśród nowości m.in. kawa parzona na gorącym piasku, świąteczne wyroby florystyczne, opolskie cydry, herbata bliskowschodnia oraz food trucki w zimowej odsłonie. Na rynku pojawi się też nowe, większe koło młyńskie, karuzela wenecka, Mikołajowa, kultowe wiatraki z grzanym winem i gorącą czekoladą, kilkunastometrowa choinka oraz góralska chata z ogniskiem. Oficjalne otwarcie z rozświetleniem choinki już w sobotę 29 listopada o godzinie 17:00, a już 6 grudnia Marsz Mikołajów, start o 15:45 na placu Kopernika. Kolorowy korowód, bębny, tańce, konkursy i mnóstwo świątecznej energii. Nie przegapcie tego najpiękniejszego czasu w roku.